Witajcie pomidoromaniacy. Dzisiaj zaczynamy od talerza. Na talerzu leży pomidor Marglobe. No ja nie wiem, jak to się czyta. No zobaczycie, jak się pisze, tak? Mój angielski to woła o pomstę do nieba. Zważymy go. Zważymy jednego z większych tych pomidorków, 256 gramów i najmniejszy z tych, co zebrałam pod folią. Zobaczycie, że takich jest sporo pod folią i tych dużych i większych jest sporo. No 157. To jest pomidor wielkoowocowy, on jest zerwany z tego krzaka, który najwcześniej zaczął dojrzewać, z krzaka, który mi zwiądł tam w donicy. W tej chwili te owoce, które się nie nalały, już się nie naleją, no bo ponieważ brakuje im tych składników wracających z liści, nie? Na ten temat film kręcę o tym, jakich składników pokarmowych pomidory potrzebują, w ogóle rośliny potrzebują poza azotem, fosforem i potasem do szczęścia. Jak to się odbywa, w jakiej kolejności, to jest długi film. No i zanim ja go zmontuję, to stwierdziłam, że jednak tego wrzucę najpierw. Zaczynamy od konsumpcji. To jest taki najbardziej dojrzały on. Ja je zerwałam 2 dni temu i hrabia mi zeżarł już 3. Ten jest najbardziej twardy. Jedna z moich ulubionych odmian pomidora, pomidor befsztykowy. O, ten ma akurat dużo nasion i to są dojrzałe nasiona, to ja chyba jednak z tego wezmę. Ma skórkę taką delikatną, no grubszą ma niż ten malinowy kogosza. Tu w przekroju ma malutką tą piętkę. Dojrzewa cały i nie ma skłonności do pękania, powiem wam. A w smaku jest pyszny. Im bardziej dojrzały, tym bardziej pyszny. Ja sobie tak ukroję to bez nasion, bo mi szkoda tych nasion. Mlasnę sobie. Jest właśnie słodko kwaśny. Właściwie go można jeść bez żadnej soli, bez niczego, naprawdę jest pyszny. Tak jak ten poprzedni malinowy jest też świetny właśnie z plastrem mozzarelli, z odrobiną oliwki, czy też do smażenia, do pieczenia, na soki, na sos, no na wszystko po prostu jest pyszny. No teraz jest taki właściwy balans bieli, chociaż też widzę, że jak wciskam nagrywanie, to on się robi bardziej różowy niż czerwony. Pyszny. Polecam Wam. Naprawdę odporny na choroby i wymagający. I stąd ten film kolejny, który kręcę właśnie z tych wymagań. Szczególnie jeżeli będziecie sadzić w przyszłym roku, siać pomidory wielkoowocowe i chcecie mieć duży plon z takiego krzaka, to z następnego filmu się dowiecie, W jakiej kolejności i co, czym trzeba te pomidory karmić, żebyście byli zadowoleni. No i dużo zależy od nasion. On potrafi wyrosnąć naprawdę bardzo duży. Gdyby nie ta awaria z korzeniami, to on by miał i tutaj mnóstwo dużych owoców, tak? Tak to jest przy dwóch krzakach pod folią, ale dwa krzewy pod folią są wysiane z nasion kupnych, jeszcze starych nasion i te sadzonki już były małe. Natomiast te trzy duże, które mi wydały te większe owoce, to są wysiane z moich nasion zebranych z tych pomidorów. Ja ich jeszcze mam dużo, ale te też będę pobierała, to taki mój bank nasion. Ja co roku pobieram, opisuję datę i co to jest za pomidor. Także jak widzieliście tam, dopóki nie zwiądł, on do tej pory jeszcze nie złapał tam w tej donicy żadnej choroby, oprócz tego uszkodzenia przewodniości. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem. I on być może się też tak dobrze zawiązał, bo tam może trafił na donicę z jakimiś odpadami pokapustnych albo po jabłkach. I skąd taki wniosek, no to dowiecie się z następnego filmu. Trzymam Was w napięciu, żebyście obejrzeli mój kolejny film, tak? Dobra, to idę pod folię. No to jesteśmy pod folią, ten jest z moich nasion, on jest wielki pomidor, do dołu ma liście. Tutaj wykazuje jakieś tam drobne objawy niedoborowe, ale naprawdę niewielkie, natomiast owoce ma od dołu do góry, chociaż ja go tylko raz pryskałam kwasem borowym, <clears throat> te pierwsze piętra, drugi raz już go nie pryskałam. A to jest drugi, który wykazuje braki. Też zawiązał tutaj u góry takie wielkie owoce, owoce większe od tych, które tam konsumowałam, ale on tutaj już ma braki. To są takie chlorotyczne zmiany, które mogą wynikać w tej chwili też z braku przyswajania, na przykład boru, no nie tylko żelaza i czy tam miedzi, z braku miedzi. A teraz dla kontrastu pokażę Wam pomidora. No zobaczcie, on jest wielki, ale mniej zielony niż ten pierwszy. I teraz te dwa pomidory, które były wysiane z oryginalnych nasion, bo mają oryginalną nazwę, to jest tam ten pomarańczowy, który widzicie. Zaraz do niego podejdę. No więc to jest ten. On ma dużo mniejsze owoce i jest najmniejszy z tych pomidorów. W ogóle ma bardzo małą masę liściową i wniosek z tego jest taki, że jemu zabrakło do szczęścia w fazie pierwotnej tego azotu. I on wydał bardzo małe owoce.
No zdecydowanie mniejsze. One są wielkości tego małego owocu, czyli około 150 gram. Odejdź kot, odejdź. No i tutaj jest ten drugi, który jest ciut od niego większy. Też wykazuje braki pokarmowe, też się słabo wiązał. Ten to jeszcze w dodatku posadziłam, tam posiałam za nim bób, który jest bardzo złym kompanem dla pomidorów, to pamiętajcie, on tam ma właśnie na tym pierwszym pryskanym gronie najwięcej owoców. Wam przybliżę, ale są to małe owoce, natomiast wyżej już nic nie powiązane, już w ogóle zaczął słabo rosnąć. I to świadczy o braku potasu. Dlaczego? No to tego się dowiecie w tym kolejnym filmie, który właśnie nakręciłam i on się składa z tylu kawałków, że nie wiem, kiedy go zmontuję. No dobra. Także on tu też ma małe owoce, ale ciut więcej niż ten pierwszy, któremu w pierwszej fazie brakło azotu i nie wytworzył dużej ilości liści. Zresztą to mówię, te sadzonki były słabe, ja dlatego dosiewałam też z własnych nasion. I to też może być wina samych nasion, także to były jakieś słabsze nasiona, które wydały słabszą roślinę. Po te rośliny stać na dużo więcej. Zresztą podejdę wam, pokażę tutaj, jak duży jest, a raczej jak mały jest ten owoc. Zobaczcie, to jest po prostu jakiś pipsztok. Ten ciut większy to jest też rzędu 100 gram, podejrzewam. <clears throat> No i ten też taki owocki wydał maleńkie. A dla porównania ten owoc z tego samego pomidora, zobaczycie. On się może wydawać taki ciut mniejszy od tego, który rósł w donicy, dlatego że on jest powiązany przez hrabiego. Tu hrabia rządzi i wiąże wbrew mnie. A tamten był taki rozstrzelony, niepowiązany, więc optycznie może się wydawać, że ten jest smuklejszy. No bo on też jest na wiele pędów prowadzony, jak większość moich pomidorów. Dobra, no to pa. Dziękuję za oglądanie do końca. Buziaki, papa.